Granicę ze wschodnią Marchią przecięli stosunkowo szybko, ponieważ jeszcze wieczorem tego samego dnia wojażerów powitał kół z przybitą wywieszką o treści: Witamy w ojczyźnie prawdziwych Nordów. Zaś pod inskrypcją jakiś zbytnik umieścił dopisek: Fałszywe cesarstwo natomiast żegnamy. Słowo cesarstwo napisano oczywiście małą literą. Wichrowy tron znajdował się jednak wciąż daleko, aż na północy dzielnicy. To też podróżujący wozem przystanęli na nocleg w niepokaźnym folwarku, określanym przez woźnicę jako młyn zmieszanych wód. Rzut beretem od przysiołka wpadł bowiem do Białej Rzeki inny potok, płynący z południa, spieniając nurt modrego ruczaju. I stąd uwaga na temat skotłowanej topieli. W samym młynie praca stała. Nic dziwnego, skoro już zmierzchało. Zakład przerabiający zboże na mąkę zaopatrzony był w koło wodne, podobnie jak tartak w Rzecznej Puszczy, z tą różnicą, że tam pod czujnym okiem choda przecierano drewno. Należałoby udobitnić, że dawniej ziarno mielono za pomocą żaren, aczkolwiek czasy te przeminęły chyba bezpowrotnie, dlatego że nie widywało się już kobiet pracujących przy dwóch kamieniach, nie licząc może sporadycznych wyjątków zdarzających się w położonych w szczerym polu wsiach. Obok budynku młyna mieścił się ponadto magazyn, a przy nim baraki dla pracowników. I to w zasadzie wszystko, co było godne wzmianki w mizernej kolonii. Wozak tymczasem dziwował się bez przestanku, dlaczego gromowładni, na których trampowie jakoś nie natrafili w tej ojczyźnie prawdziwych Nordów, nie skontrolowali dotąd karety, gdyż w trakcie poprzednich wypraw, kiedy Stangret przewoził różne indywidua na trasie Biała Grań, Wichrowy Tron, żołnierze poddawali przejezdnym szczegółowym rewizjom, bacząc, by nie ominąć żadnego konfidenta Legionu Cesarskiego. Pewnego razu bobrowali po cugu tak drobiazgowo, że furman sądził, iż koniom do zadów począł zaglądać, a jakiejś bretonce całkiem odmówili wjazdu, jako że trzymała w kieszeni kartkę z bazgrołami, natomiast wyczuleni na punkcie donosicielstwa celnicy uznali to za szyfrogram. Coś musiało być na rzeczy, jeżeli teraz włóczykije wtoczyli się swobodnie do dystryktu, a pies z kulawą nogą nie wyszedł im na spotkanie. Golzagor podejrzewał, choć myśli zatrzymywał dla siebie, że wypadki te wiązały się z triumfalnym zapewne powrotem Ulfrika, ale po chwili uznał, że to bez sensu. Jeśli uprzednio legioniści aresztowali judziciela, podczas gdy on nawiedzał własne majętności, to obecnie warta na kraju regionu powinna być zwiększona, nie zaś zredukowana. W końcu przedtem przeoczono nieprzyjaciół pomimo nadzoru akuratnych rewizorów.
Najwyraźniej ów dzionek zaliczał się do tych, o których Grobaluka mawiał, że stanowią dni zadumy, ponieważ przynoszą odpowiedzi na liczne pytania, choć w gruncie rzeczy są relatywnie niezajmujące i nudne, gdyż niewiele się podczas nich dzieje. Poprzednio Kuczer udzielił informacji na temat Talosa, potem Szczerzuja skomentował te wieści w kontekście Rokoszu, zaś wkrótce wyjaśnić miał się problem absencji gromowładnych na kresach, jednakże takiego wytłumaczenia nikt się nie spodziewał, a nawet nikt nie życzyłby sobie, by usłyszeć tak nieprzyjemne nowiny. Przechodząc do konkretów. Uprawiający łazikostwo jegomoście natknęli się w niewielkiej odległości od młyna na innych wędrowników. Ostrzyżonego na jeża Norda, jego rudowłosą żonę o szerokich ustach oraz ich córkę w wieku siedmiu, może ośmiu lat. Już na pierwszy rzut oka wyglądali na zubożałych, bowiem na głowie kobiety tworzyły się kołtuny. Dziewczynka nosiła dosyć poszarpaną sukienkę nie pierwszej świeżości, a facet, trochę niedomyty, trudnił się zapewne pracą na roli, co ork łatwo odgadł, dostrzegawszy w świetle płomieni ogniska jego brudne paluchy i ciemną, spaloną słońcem karnację. Rodzina proletariuszy przesiadywała pogrążona w smutku pod bokiem własnego sprzeżaju, chudej szkapy z wystającymi żebrami, a zobaczywszy łazików, jęli biadolić, prosząc o parę septimów. Nad spauprezowaną familią zlitował się Herbane, a wtedy wywiązała się następująca rozmowa, tłumacząca wiele niejasności. Och, dziękuję, dziękuję. Niech cię dziewiątka błogosławi, wyrażał wdzięczność chłop. Nigdy bym nie sądził, że obywatel Cyrodiil pomoże Nordowi. Co za zaskoczenie. Bieda rozumu uczy, odezwał się Szczerzuja. Kiedyś Mortus gniótł i mnie, ale wzbogaciłem się na książkach, nie polemizuję. Wielu poszukiwaczy przygód pragnęło przeczytać o krasnoludowych automatonach, wiedźmokrukach, a ja spełniłem ich prośbę, ponieważ wielokrotnie mocowałem się z różnego rodzaju szkaradami. Wygrywałem do tej pory, ma się rozumieć, lecz przytrafiły mi się takie sytuacje, od których trudno wyjść obronną ręką. Już wystarczy, ofuknął wodolejcem ork, siadając na trawie. Zdradzę tajemnicę, że sam pochodzę z prowincji cesarskiej, choć pewnie na takiego nie wyglądam, więc nie opłaca się wartościować ludzi według pochodzenia. Zwrócił się do ubogiego mężczyzny. Tylko żartowałem z tą życzliwą dłonią. Bronił się. Lubię opowiedzieć czasem przy palenisku taką czy inną facjację. <laughs> Bardzo przepraszam w imieniu męża, przemówiła Nordka, pisząc żałosnym głosem. Jesteśmy pełni wdzięczności za każdy grosz. Straciliśmy niemal cały dobytek i musimy wiązać jakoś koniec z końcem, stwierdziła, opuszczając głowę. Orsimera przygnębiła atmosfera panująca w obozowisku. Zwłaszcza, że smutek potęgowało zawodzenie białogłowej, kojarzące się z dyszkantowymi głosami płaczek na pogrzebach, a gdy pożywiał się pieczonym porem, dziewczyna spojrzała na niego błagalnym wzrokiem, więc oddał jej własny posiłek, który szybko pochłonęła. Golzagor nie chciał ambarasować nieznajomych, jednak ciekawość wzięła w nim górę i spytał. Cóż koszmarnego się wydarzyło, że żyjecie jak... No... Szukał odpowiedniego słowa. Koczownicy? Wtrącił się oracz. Smok, uczciwszy uszy, rozpiżył nam w czyściusieńko. Mam na myśli gajka, nieliteralne wszystko. To i tak cud, że uniknęliśmy śmierci. Dodał. Zdumienie malujące się na twarzach słuchających przypomniało grymas osoby dławiącej się kawałkiem twardego mięsa. Z oczywistych powodów historią najbardziej zainteresował się ork, acz usiłował markować jakby dostojną, niezaobserwowaną minę. Z kiepskim skutkiem. Kres milczeniu położył furman. Smok natarł na Gajken? Zaryczał. W tamtą stronę jedziemy. Natomiast dopiero stamtąd zbiegliśmy, łkała niewiasta. Robiłem właśnie krosna. Mari pojawiła się na podłodze. Wtedy wpadł Ebbe, blady jak ściana, kazał w rychle umykać. Śpiewała baranim głosem. Pytam się, co się stało, a on na to, żmij krąży nad osiedlem, bierz Marii i chodu. Naówczas chciałam wywiedzieć się czego, gdy wtem... Och! Zaniosła się płaczem. Już dobrze, nie musisz nic mówić. Nord przytulił ją, próbując pokrzepić ducha w małżonce. W ten czas właśnie bestia uderzyła. Szepnął. Checza zawaliła się. O czym tu więcej konferować? Podkreślił, ucinając dyskusję. W takiej sytuacji nikt nie zabierał głosu, nawet Herbane, lecz małolatka zdawała się mniej zatroskana od rodziców, a wręcz podekscytowana, że ujrzała prawdziwego potwora. Nieświadoma powagi swego położenia i tego, że od tej chwili będzie klepać biedę, zaspokoiła już głód prowiantem Golzagora, więc język jej się rozwinął i wyrwała z komentarzem. Smok był wielki i taki piękny, zielony jak liście na wiosnę, a strażnicy strzelali do niego z łuków. Siup, siup! Lewą rękę wyprostowała, a prawą wygięła do tyłu, naśladując napinanie cięciwy. Mari, nie ma w tym nic zabawnego, połajał nią ojciec. Nieomal zginęliśmy. Tak, papo, odrzekła. Ale był taki śliczny.
Pograj lepiej z cygą, bo zaraz idziemy spać. Tylko nie zbliżaj się do rzeki. Polecił, natomiast dziewczynka tylko westchnęła niezadowolona, po czym odeszła i jęła szukać zabawki w kufrze. Podróżnicy pożegnali się z rodziną nieboraków, pozostawiając chłopa wciąż otaczającego ramionami rudowłosą, rozczochraną panią, którą można byłoby określić jako prawdziwą strażniczkę domowego ogniska, troszczącą się o bliskich, przejmującą się ich losem. Gdyby nie fakt, że skromny dom pechowców i gniazdo rodzinne runął podobnie jak zabudowania w Helgen. Jeżeli smok sprostał powaleniu części fortecy, licha chatka z drewna hołyszów z pewnością nie stanowiła dlań przeszkody. Brak żołnierzy gromowładnych na granicy w tak nadzwyczajnych okolicznościach już nie wprawiał fiakra w zdumienie. Ktoś wszak musiał stawać z bronią w ręku i odpierać w miastach i wioskach ataki maszkary. To dużo ważniejsze niż stróżowanie przy jakimś tam krańcu kantonu. Dorożkarz i Szczerzuja w owym czasie prowadzili się na uboczu, bo pierwszy oświadczył, że nie podąży w głąb wschodniej marchi, a drugi przekonywał, że sposobność zaobserwowania smoka przytrafia się raz na tysiąc lat, a ponadto wniósł opłatę za transport do Wichrowego Tronu, a nie do młyna przy gościńcu. Znaleźli sobie temat do sprzeczki. W zasięgu wzroku przy watrze siedziała biedota, nad parszywym zrządzeniem opatrzności ubolewała. Za nimi mizerne ostatki chudoby, a ten duet, zamiast desperować z połem, darł ze sobą koty w bagatelnej materii. A niechże pytel tarabani się piechotą, zaś furman zawraca do ciepłej strzechy, póki ją jeszcze ma, jeśli kręci cykorię. Ork nie bał się gada, powstańcom winien był wdzięczność, w taszy niósł cudze pismo. Cóż mogło go powstrzymać, przynaglając do odwrotu? Wybrał się do wichrowego tronu z rozmysłem, przeanalizowawszy konsekwencje tej decyzji. Całkiem inna historia niż wyprawa do Skyrim parę dni temu z Khajiitami. I zawędruje tam jak dwa razy dwa cztery. Tamte paniska na księżycu Lokarana niech czynią, co uważają za stosowne. Maser na ten czas, skoro o lunie mowa, płonił się na tle ciemnego nieba, uniezwyklając scenerię barwnym wieńcem, niczym sztafaż urozmaicający krajobraz pędzla przedniego artysty. Kolorowa, z lekka przymglona aureola opierścieniająca miesiąc spowijała czerwony glob, który mimo kwetu oświecał zacisze pobrzaskiem, sprawiając, że przenoszące się z miejsca na miejsce sylwetki biwakowiczów, mierzwione chłodnym zefirem gałęzie modrzewia oraz budynki młyna zmieszanych wód rzucały na ziemię krótkie, rozmyte cienie. Zawitało między dryndę, a uwiędły kierz tchnienie eteru z północy. Mroźne, ostre, dokuczliwe, rozrastając luby nastrojów schyłku dnia, przymuszając mierzynki do naburmuszonego pychania. To znak, Że zimność jądra dzielnicy czekała latawców, jakby spodziewała się przybyszów, gotując im srogi salut, czyli oziębłą ceremonię powitania. Orsimer imaginował sobie, że najpierw z ostentacją ziąb uchyla kapelusza, kiedy przychodzień pojawia się u wrót grodu Ulfrika. Potem honory oddają Zamrus i Sadź. Wyfiokowani, ustrojeni w bieluchne kryształki lodu państwo dobrodzieje. By na zakończenie wystąpiła zima, gwóźdź programu, składając dominująco beznamiętne pocałunki na policzkach gościa w mieście. Co za wstrętna, pośrednia aura drugiej kategorii, którą przyrównać można wyłącznie do warunków atmosferycznych strożących się na najwyższych wzniesieniach gór Jeral. Zwierzęta pospały się. Chudopachołki zagasiły ogień i opatuliły się piernatami. Herben przeglądał przy ogarku notatki, wypisy z bestiarium. I tylko Golzagor, jedyny w kompanii, wmyślał się w elegijną opowieść o pięknym, zielonym smoku. Toż wyłącznie Grobarluka przepędzał w Helgen, gdy jaszczur nadszedł. To też nikt inny nie odkrył, że Skyrim znalazło się w kleszczach nadziemskich igr. Kiedy cesarscy chcieli zgładzić Orsimera, ognisty gad pojawił się, połyskując srebrzystą łuską niczym kleń złowionych w rzece. Ważna obserwacja. Tamto monstrum było szare, to zielone. Ergo maszkara się przepoczwarzyła albo w prowincji, albo w prowincji zamęt siały już przynajmniej dwa postrachy.